Lody dla ubogich. Kryzys idzie. Niedługo tylko takie lody. Zdrowe, naturalne. Siema, jestem w Engelbergu. Przyjechałem wejść sobie na górę Titlis, która ma 3238 metrów. W górę muszę iść 2224 metry. I taka dzisiaj podróż mnie czeka. Będę miał urokliwe miejsca, po drodze lodowiec, a więc będzie dzisiaj co nagrywać. Do góry można wjechać kolejeczką. Leci tutaj kolejka, troszkę więcej ją pokażę wyżej, bo ma też swój urok, jest też taką jakby swoistą atrakcją. Koszt tej kolejki to jest 96 franków w dwie strony i kursuje od 8:30 do godziny 17 jest ostatni zjazd. Ja teraz dreptam do jeziora Trübsee. Tutaj od wejścia do kolejki trzeba się pokierować w prawo. Jak widzieliście wcześniej, są drogowskazy. No, to jeziorko, patrząc na zdjęciach, zrobiło na mnie super wrażenie, więc chcę jak najszybciej tam być. No, do zrobienia mam 6 km, żeby tam się dostać. Szlaków do niego jest wiele. Ja wybrałem moim zdaniem najbardziej panoramiczny. A czy tak jest, to za chwilę się okaże, bo spróbuję zejść już innym, żeby sobie to porównać. Dam wam oczywiście znać. A jeśli już mówię o atrakcjach i jakichś fajnych rzeczach, to u góry czeka na nas tunel, taki wykuty w lodowcu. Jest tam bardzo zimno. Most wiszący nad przepaścią, ileś tam set metrów. Kolejka, która sobie jeździ nad lodowcem i można na niego patrzeć z góry, oraz pontony i zjazd po lodowcu. Nie wiem, jak to wszystko wygląda, przekonamy się za kilka godzin.
Tam idę. Cześć. Jak widzieliście, droga przez taki lasek w akompaniamencie śpiewu ptaków i pastwisko krów. Jak ktoś się boi, to nie trzeba się bać, one nam nic nie zrobią, no ale wyglądają groźnie. Mocno tak stoją i patrzą i mają rogi. A tutaj ile idę? Z pół godzinki chatka. Można sobie wejść, się napić i zjeść. Piesek. Piesek, który robi kupę. Takie rzeczy tylko na moim kanale.
Jasiu, Małgosio, gdzie jesteście? Baba Jago, oddaj ich. Wiem, że chcesz ich zjeść. Nie uwierzycie, ale jestem przygotowany. Nigdy nie stosowałem. Ale tydzień temu się tak sparzyłem. Byłem jak wąż. Cały tydzień schodzi mi skóra. Jakbyście pytali, to nie mam brody. Po roku. Po roku straciłem brodę. Wczoraj pomyliłem jedną nakładkę i za krótko się zgoliłem. Byłem jak kropki na dalmatyńczyku. I musiałem się zgolić cały. Ale to tylko włosy. Odrosną. Biegnie. Tu był jeden, o tu jest. Schował się. Tam jest drugi. Świstaki.
I cyk w dziurce. Stoi dumnie, jak w reklamie Milki. Ale wy tak fajnie tego nie zobaczycie jak ja. Jezioro Trübsee. Znajduje się na wysokości 1764 metry nad poziomem morza. Ma 30 hektarów i maksymalną głębokość 9 metrów. A jeszcze przed pierwszymi wzmiankami o mieście Engelbergu, czyli gdzieś tam w XII wieku początku, już wcześniej tutaj był teren pastwisk. No a w zimę tutaj ten teren zamienia się w raj dla narciarzy. Nie wiem co to, jak to działa, ale spójrzcie. Zium. Taka sobie, taki wyciąg huśtawka. A żeby tutaj się dostać, gdybyśmy chcieli tylko przejść sobie na jeziorko z Engelbergu, no to kolejka w dwie strony kosztuje 36 zł, 36 franków złotych, fajnie by było. 36 franków i możemy tutaj się szybko dostać. A tutaj taki bardzo fajny plac dla milusińskich. I miejsce na grilla. Cudownie. Nad jeziorem można się zatrzymać w hotelu. Podobno luksusowe. Nie sprawdzałem. Jak sprawdzicie, dajcie znać w komentarzach. A ja teraz idę do kolejnej stacji, gdzie jedzie kolejka, czyli do stacji numer 2, do Stand. Mam tam podobno, no, 2 godzinki. I jest to panoramaweg, więc będą super widoki.
Jak miniemy tutaj na prawo, idąc do góry jeziorko, koniecznie trzeba skręcić w lewo do góry. Nie tam prosto, tylko tutaj idziemy w lewo, jak ten drogowskaz. I wchodzimy do góry i wyjdziemy wtedy na panoramaweg. Koniecznie tędy. Koło tych szczytów, co wam pokazałem przed chwilą, biegnie szlak. Kolejką z Engelbergu dojeżdżamy do Bruni i następnie idziemy do Ruckhubel. Znajduje się tam też huta. Można tam się zatrzymać na spanie. Czytałem o tym szlaku. Zrobię go, ale nie będę tam szedł sam. Jak Daga przyjedzie, to tutaj przyjedziemy. Weźmiemy pieska i go zrobimy. Bo przejście tego szlaku w jedną stronę to jest chyba 3,5 godzinki. Coś koło tego. Sprawdźcie sobie w internecie. A za jakiś miesiąc pewnie będzie z tego materiał.
2445 metrów nad poziomem morza. Dlatego warto iść panoramaweg. Ja kończę wycieczkę krajoznawczą. Teraz zacznie się wspinaczka. Mam szlak na Titlis. Tak mi się wydaje, że to jest to. Będę szedł takimi kamyszkami do góry, a później zakładam raki i idę przez lodowiec. Jest to najbliżej położony lodowiec względem Zurychu. Taka ciekawostka. A ta kolejka, już wam pokazuję, tam jedzie, ale teraz nic nie jedzie. Titlis Rotair. Jedyna kolejka w Europie, która jak jedzie do góry, to się kręci jeszcze w kółko. Dobre, co? A może dam mały spoiler? Chyba nią zjadę. Bo to jest atrakcja sama w sobie. No zobaczę, ile kosztuje. Gdzieś chyba około 50 franków. Ale tak myślę, że mogę sobie zjechać. Urodziny mam w grudniu. Ale kto powiedział, że nie mogę sobie kupić prezentu? Już 12 czerwca. Dobra, idę do góry, bo teraz zaczyna się już jazda. Tu, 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 tu i tam do góry. Tak jest oznakowane. Znajduje się to tutaj przy tym wyciągu. I w sumie widzimy wydreptaną ścieżkę do góry.
No tutaj po tym wejściu, jak widzieliście po tych skałkach, trzeba teraz wybrać drogę. Jest do wyboru. Albo tutaj po linie się spuścić, albo tutaj jest drabinka. No co kto woli. Ja chyba się spuszczę po tej linie. Sam nie wiem. Ale fajnie to wygląda. Tam będę las. A ja tym tutaj dywanem sobie idę do góry. Ale myślałem, że tu będą jakieś atrakcje, jakieś szczeliny. A tu wykładzina. Pojawił się śnieg. Teraz tam do góry, tam w prawo i będę na Klein Titlis. Aczkolwiek raków nie ubieram, zobaczę wyżej, no bo to jest zwykły szlak narciarski. I chmury się zbierają. Zapowiadali. Kurde. Wiecie co? Chyba nie będę zjeżdżał kolejką. No nie wiem, zobaczę u góry, bo jest tego śniegu i bym sobie zjechał na kurtce. To by było dobre.
Klein Titlis 3062 metry. To nie jest Titlis, bo Titlis jest tam. A tak pięknie wygląda panorama. A co zrobiłem ja? Tam, gdzie do was mówiłem, że będę na kurtce zjeżdżał, w lewo był skręt na Titlis. I teraz ja to, co tutaj się męczyłem przez ten śnieg, muszę teraz wrócić i tam iść pod górkę 200 metrów, 200-300 metrów, żeby zrobić Titlis. No jestem zawiedziony, że nie spojrzałem na mapę. Nie wiem, co ja sobie myślałem. Nie myślałem. Gdybym myślał, to bym poszedł. No dobrze, idę skorzystać z atrakcji. Zjem, no i tam się cofnę. A więc kolejką nie zjadę. Zjadę na kurtce. Ale pięknie. Góry są piękne. Kocham. <laughs> Przejechał chłopa. Tak to jest, jak się wchodzi. Znaczy się wjeżdża się kolejką i się ma wszystko gdzieś. Sobie stanie i nie patrzy. To teraz ma. No ale nie ma co się śmiać z ludzkiej krzywdy. Mogło się coś tak naprawdę stać. Nie miejcie mi za złe, ale kończę na Klein Titlis. Jest po 15, zeszło mi tutaj prawie 2 godziny. Zobaczyłem wszystkie atrakcje, ponakręcałem to, powkurzałem się na ludzi. Nie lubię. Nie lubię ludzi. Wolę te szlaki, gdzie idę sam. No, szedłem sam, ale jak wszedłem, no to ogrom. Wszystkie narody, wszystkie języki, pełno telefonów, pełno aparatów, pełno statywów. No nic, takie to jest życie. Kolejki górskie mają swoje prawa, ludzie lubią sobie wjechać, zapłacić i nawet w Japonkach spędzić tutaj czas. I nie można mieć im tego za złe.
Także ja kończę tutaj. Idę teraz na tą kolejeczkę. Więc gdzieś tam dodam, może teraz, może wcześniej, tą kolejkę obrotową. Fajny trekking, no. Zeszło mi 6 godzin wejście. Szkoda, że nie sprawdziłem wcześniej, żeby iść w lewo. To bym najpierw poszedł na Titlis, a później bym tutaj przyszedł. I jak tam, gdzie ja mówiłem, że będę na kurtce zjeżdżał, to jak skręcicie w prawo, pójdziecie na dół, tam gdzie są te pontony, to możecie później iść do kolejki i ona kosztuje 12 franków, ale bilet się kupuje tutaj na górze, a tam nie sprawdzają biletów i możecie wjechać sobie do góry gondolką i zaoszczędzicie dużo czasu i dużo siły. No ja tego nie wiedziałem, korciło mnie, żeby tam iść, no ale mówię, dobra, pójdę tutaj, tu fajnie wygląda, no i gdybym wiedział, to bym zrobił odwrotnie, no ale nie wiedziałem, więc nie ma co gdybać. Widoki tutaj są naprawdę, powalają mnie. Na razie się jeszcze stąd nie ruszam, popodziwiam sobie i pojadę na dół. Atrakcje macie w filmie poprzednim. Korzystajcie, zrobiłem przewodnik, pokazałem jak wejść, nie widziałem, żeby ktoś to zrobił po polsku. Atrakcje być może są, nie sprawdzałem dokładnie YouTube'a. Więc korzystajcie. Mam nadzieję, że jakoś to wyszło, bo sam nie wiem, jak to się nagrało. Kamera robiła mi parę psikusów. Dzięki, że jesteście. Tu jest tak pięknie. Spójrzmy na to jeszcze raz. Tam chmara turystów. No nic, niech sobie już będą. I lodowce. I góry. I wierzchołki. I śnieg. Życie jest piękne. A tam Titlis.